Polacy wiedzą o tym najlepiej i pokazali to po raz kolejny wczoraj na ulicach miast. Solidarność z Ukrainą widoczna była w wielu miastach Polski. Manifestacje zorganizowano w Warszawie, Krakowie, Szczecinie, Gdańsku, Kielcach, Opolu czy Ełku. Ich uczestnicy rok po inwazji Rosji pełnoskalowej na Ukrainę wyrażali poparcie dla broniących się tak dzielnie Ukraińców. W spotkaniach wzięły udział także władze i mieszkańcy, ale także oczywiście obywatele Ukrainy, którzy uciekając przed wojną znaleźli schronienie w naszym kraju i w naszych domach. A w rocznicę napaści Rosji na Ukrainę prezydent Wołodymyr Zełenski spotkał się z dziennikarzami z całego świata i podczas tej konferencji odpowiadał na pytania blisko trzystu przedstawicieli mediów. Jeden z nich zapytał go o najstraszniejszy moment tej wojny. I wracamy do studia Dzień Dobry T V N, tam kolejne tematy. Powiem między innymi o tym, jak Stany Zjednoczone po raz kolejny chcą pomóc Ukrainie i o tym, jak każdy z nas może nadal Ukrainie pomagać. Każdy drobny gest się liczy. Jaki on może być, o tym już za chwilę. Stany Zjednoczone ogłosiły nowy, szeroki pakiet sankcji wobec Rosji. Ograniczenia dotyczą rosyjskiego przemysłu wydobywczego, zbrojeniowego, jądrowego, a także kolejnych banków. Prezydent Joe Biden zdecydował też o radykalnym podniesieniu ceł, między innymi na rosyjskie metale czy aluminium. A U S A jednocześnie potwierdzają gwarancję bezpieczeństwa dla państw wschodniej flanki NATO. Tymczasem działania Chin wskazują na zobowiązania do głębszego partnerstwa z Rosją. Dlatego Joe Biden ostrzegł Pekin przed przekazywaniem Rosji broni. Od blisko roku wielu pomagów, Polaków pomaga Ukraińcom. Chcą to robić dalej. Solidarność tutaj jest ogromna i jest kolejna podpowiedź od nas. Można kupić na przykład kalendarz, choć lepiej byłoby, żeby on nigdy nie powstał, bo jego tytuł to Rysunki, które nigdy nie powinny powstać. trzysta sześćdziesiąt pięć dni walki o wolność. A co w nim? W tym kalendarzu są rysunki ukraińskich dzieci, które po wybuchu wojny znalazły schronienie w Polsce, a oczywiście dochód ze sprzedaży będzie przeznaczony na pomoc Ukrainie. I nie przestajemy pomagać. Taki kalendarz to także kolejna cegiełka do tej pomocy w tej dzielnej walce Ukraińców o wolność. Kolejne informacje ode mnie już za godzinę. Oczywiście, dziewczyny, ja mam trzy córki, <laughs> które oglądają wszystkie możliwe talent show i Sarah James także oczywiście podziwiałyśmy wspólnie i znam nawet jeden utwór, ale śpiewać pozwólcie nie będę, za to pokażę złapanego wielkiego aligatora. Taki układ. Na początek jednak kolejne wielkie przejawy ogromnej solidarności z Ukrainą. Nowy Jork, Berlin, Ateny, Amsterdam czy Barcelona. Mieszkańcy wszystkich tych krajów i innych także wspierają Ukrainę po rosyjskiej agresji. Na ulicę wyszli z ukraińskimi flagami, śpiewali ukraiński hymn.
Dziś jeszcze, bo miałam powiedzieć o kolejnych zapadliskach w małopolskiej Trzebini, ale to były te z ostatnich dni, ale dzisiaj przed chwilą doszło do kolejnego, najnowsze, ośmiometrowe, pojawiło się kilka chwil temu. Coraz bliżej te zapadliska są już osiedli i na terenie na przykład ogródków działkowych. Zapadliska to oczywiście szkody pogórnicze. W mieście przez sto pięćdziesiąt lat działała kopalnia węgla kamiennego Siersza. Zamknięta została ponad dwadzieścia lat temu, ale mieszkańcy teraz już naprawdę niepokoją się coraz bardziej. Około dwumetrowy gad przechadzał się tuż obok domów mieszkalnych. To było w Miami. Na szczęście był tam policjant z Miami, który za- zareagował szybko i złapał aligatora na lasso. Funkcjonariusz zatrzymał go do czasu przyjazdu odpowiednich służb, które wywiozły go i wypuściły z dala od ludzi. To była naprawdę dobra robota w wykonaniu policjanta z Miami, a ja dobrej soboty Państwu życzę i do zobaczenia jutro.